No, złap tutaj.
Ba.
No, oba.
Wyjmij smoka, Franio.
Co to? Co to? Bubu? Otwieramy? Otwieramy, Franek?
Ba.
Ech.
A
Moja siostra troszkę jest nieszczęśliwa akurat w tym momencie. Ależ oni pakują te zabawki, co, synek? W ogóle nie sposób się do niej dostać. Jakieś instrukcje nawet są.
O ja!
A co to jest, Franiu?
Tutaj.
Co to jest?
Mu.
To jest miam miam.
Wyjmij smoka, Franiu. Daj mamie smoczek. Co to jest, Franiu?
Nia. Bu.
No już, muszę otworzyć tylko, nie?
Oh yeah, yeah.
No już, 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 patrz.
Co dostałeś, Franio?
Czekaj, tu jest oczywiście jedno na nożyczki.
Co Kubuś robi?
Ba.
Śpiewa?
Da.
No chodź, chodź. Zobacz. No.
A gdzie jeszcze jest Kubuś?
A co to jest tu? Zobacz. A co on jeszcze tu coś robi?
<clears throat> Obawiam się, że nie będziesz wychodził z wanny, Franek.
Ba.
Co to?
Co to jest?
Ba. Boy.
Żaba?
Ma na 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 na.
No zobacz, tu nawet masz wieszak, możesz sobie coś powiesić.
No, miodek.
A powieś mi, odłóż mi, powieś, powieś tu miodek. Powieś miodek tutaj.
Zobacz, widzisz, to się tak robi.
Nie.
Ja cię!
Tutaj.
Tutaj? Dobrze, połóż tutaj, no.
Nie. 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 Nie.
Gdzie idziesz z tym? Tata ma trzymać?
Podoba ci się, Franiu?
Da.
Fajne?
Da. Wo, wo, wo.